Cześć, witajcie. Dziennik pokładowy z dnia piątego maja dwa tysiące trzynastego roku. W największym skrócie jak zwykle. Ujęcie jest takie dość dziwne, ponieważ już jest bardzo późno i już jestem przygotowany do spania, także tam nie będę się pokazywał cały w kamerze. Staliśmy weekend. Staliśmy weekend bez zmian, czyli we Francji, niedaleko Dole. No i teraz tak. Bardzo fajna ekipa. Naprawdę weekendy swoją drogą są faktycznie tragiczne. Trzeba stać tutaj, naprawdę nieraz nie ma co robić. Ale te weekendy nieraz ratuje towarzystwo, to jest pewne. Jak staną fajne chłopaki, to nieraz po prostu nie da rady przesiedzieć w samochodzie, tylko trzeba wysiąść i trzeba z miłą chęcią z chłopakami trochę pogadać, trochę się pośmiać. Tak było teraz i tym razem. Stałem z trzema fa- bardzo fajnymi polskimi chłopakami. Jeden właśnie z, z firmy Mielczarek, drugi z Delta Transu i trzeci po drugiej stronie, dokładnie nie wiem, ale coś dla P K S mówił, że jeździł, także przepraszam. Także naprawdę bardzo fajne chłopaki, bardzo fajnie spędziłem ten weekend, pośmiałem się, pożartowałem, także sama przyjemność. Dzisiejszy dzień upłynął pod znakiem oglądania filmów, wymiany filmami, jakiś tam po prostu nawet spacerek. Byłem na spacerku całkiem niedaleko, gdzieś z kilometr przeszliśmy może wzdłuż autostrady, ponieważ tutaj nie było zbytnio gdzie iść i, i tak to właśnie wyszło, że, że poszliśmy tylko tam paręset metrów i zaraz zawróciliśmy w drugą stronę. Bagietki, ponieważ trzeba było zrobić zapas bagietek na tydzień. No obiad, bigos, nie chwaląc się, mojego taty, firmowy. Trochę za dużo liści w tym bigosie, laurowych bodajże, o ile się nie mylę, ale tak poza tym miodzio. Z samego rana, to muszę wam też powiedzieć, z samego rana zostaliśmy poczęstowani oryginalnym portugalskim winkiem przez właśnie Portugala, Portugalczyka. Yy, Także dał nam winko, koledzy się mu odwdzięczyli browarkiem, także naprawdę bardzo miło podszedł, nalał nam z takiego Z takiego naczynka, z takiego na taki kureczek, także nalałem tego winka i, i, i po prostu bardzo dobre, taką szklaneczkę malutką się napiłem, tak żeby trawienie polepszyć później obiadku. Także naprawdę super świetna sprawa, bardzo miły weekend. Plany na jutro. Przede wszystkim najpierw rozładunek, a później jazda na Szwajcarię. Jeżeli chodzi o jazdę na Szwajcarię, trochę Wam ją pokażę. Jednak nie będzie to kolejny Trucker Life, tylko taki bonus do Trucker Life'a czwórki, ponieważ powiedziałem, że będę kręcił jednego na wyjazd. Jeszcze jedna sprawa, którą muszę poruszyć. Mianowicie te Volvo, które ja nim jeżdżę, ma iść na sprzedaż. Od kolegi usłyszałem taki tekst, że szef się zastanawia, co z nami zrobić. Być może moje problemy, jeżeli chodzi o zbyć czy nie być w firmie, się same rozwiążą i, i najprawdopodobniej będę musiał odejść, szukać następnej pracy. Albo czeka mnie naprawdę bardzo długi urlop, a w czasie tego urlopu pozałatwiałbym różne sprawy. Zobaczymy, jutro mam zamiar się szefa o to zapytać. Rozpoczynamy ostatnie dwa tygodnie mojego pobytu za granicą i mam nadzieję, że będzie to dwa tygodnie naprawdę fajnej, dobrej roboty, bez żadnych problemów. Jutro ruszamy na Szwajcarię. Pokażę Wam przede wszystkim, jak się robi opłaty w Szwajcarii, jak się przechodzi przez granicę w Szwajcarii. Sam sobie muszę to przypomnieć, bo dawno mnie w Szwajcarii nie było. Poza tym zawsze przekraczałem na innej granicy, zawsze przekraczałem w Basel, Weil am Rhein. Teraz jestem tutaj na wysokości dole Besanconu, także dokładnie nie wiem, jaka to jest granica, ale coś na Genewę podejrzewam kierunek. No zobaczymy. W każdym bądź razie na dzień dzisiejszy to jest wszystko. Jeszcze, a jeszcze jedna taka sprawa, jak zwykle. Jeżeli by miało być tak, że etatu dla mnie miałoby nie być w tej firmie, to przeskakujemy od razu do innej firmy, już która już jest dla mnie taka nagrana, ale to jest też taka firma taka na czarną godzinę. Także mam nadzieję, że będzie dobrze, że po prostu jeszcze te parę miesięcy będziemy mogli tu spokojnie pojeździć, nie martwiąc się o przyszłość. To wszystko na razie. Trzymajcie się. Hej!